Donald Tusk przeżył chwilę grozy podczas wyjazdu do Holandii. Podczas uroczystości nagle musiała interweniować ochrona, która w panice sprowadzała premiera ze sceny. A wszystkiemu winny był tamtejszy tłum. Wszystko wydarzyło się w holenderskim Wageningen, gdzie Donald Tusk miał razem z tamtejszym premierem Dickiem Schoofem zapalić płomień wyzwolenia. Wtem nagle z tłumu na scenę wpadła raca dymna. Wtedy ruszyła na scenę ochrona i wyprowadziła Donalda Tuska. Sami zobaczcie, jak to wszystko się odbyło.
Vrijheid moet je vieren. Vrijheid moet je vieren met vrienden, familie en kennissen, zoals hier vandaag. En ik wens iedereen een onwijs vrijheidsfeest toe. Maar laten we niet vergeten, vrijheid is kostbaar. Vrijheid moeten we elke dag met elkaar beschermen en bewaken. Ik wens jullie allemaal een onwijs feest en maak er een prachtige bevrijdingsdag van vandaag.
Dank u wel. Kijk. Die mag weg, heel goed.
Po jakimś czasie jednak Donald Tusk mógł wrócić na scenę i dalej brać udział w wydarzeniach Dnia Wyzwolenia Holandii. Jednak w związku z zakłócaniem uroczystości tamtejsze służby miały zatrzymać 5 osób. Nawet pomimo incydentu z racą Donald Tusk wziął udział w konferencji prasowej, podczas której wykorzystał nadarzającą się okazję i uderzył w Karola Nawrockiego, gdy został zapytany o jego aferę mieszkaniową. Widać było, że premiera bardzo cieszy, że wreszcie znaleziono coś, co może na dobre przykleić się do kandydata PiS na prezydenta.
Tak, oczywiście, no, tak jak wszyscy w Polsce, przeżywam każdego dnia kampanię wyborczą prezydencką, a ta afera mieszkaniowa pana Nawrockiego, no, brzydko pachnie, no nie ma się co oszukiwać. Jeśli dobrze rozumiem, pan Nawrocki miał się zaopiekować panem Jerzym, a zaopiekował się jego mieszkaniem. Więc zastanawiam się, czy chcielibyśmy, żeby się zaopiekował Polską. Znaczy, ja bym nie chciał, szczerze powiedziawszy, żeby Polska nagle znalazła się w sytuacji, w jakiej znalazł się pan Jerzy. No ale to jest decyzja wyborców. Nie tylko ode mnie będzie to zależało.
A jeśli jeszcze nie wiecie, o co chodzi z aferą mieszkaniową, to przygotowaliśmy dla was krótkie wyjaśnienie. Karol Nawrocki znalazł się w centrum kontrowersji związanej z przejęciem mieszkania od 80-letniego Jerzego Ż. Według doniesień Onetu, w 2012 roku Nawrocki wraz z żoną zawarł umowę przedwstępną, na mocy której mieli sprawować opiekę nad seniorem w zamian za jego kawalerkę. W 2017 roku mieszkanie zostało przepisane na nich, jednak, jak ujawniły media, Jerzy Ż. od 2024 roku przebywa w Państwowym Domu Opieki, za który płaci miasto, a Nawroccy nie zapewniali mu wsparcia.
Dodatkowo podczas debaty prezydenckiej Nawrocki zataił fakt posiadania drugiego mieszkania. Karol Nawrocki był pytany o mieszkanie na konferencji prasowej otoczony przez swoich wyborców, którzy głośno krzyczeli, gdy słyszeli pytania. Kandydat PiS na prezydenta w odpowiedzi na pytania o mieszkanie stwierdził, że jego kampania jest ofiarą całego aparatu państwa.
Uczestniczymy w nierównych wyborach prezydenckich, w których z jednej strony jeden z kandydatów, kandydat obywatelski popierany przez Prawo i Sprawiedliwość, jest pozbawiony środków finansowych na pozbawienie kampanii. Dzięki tylko tym ludziom, którzy są tutaj, wpłatom na komitet wyborczy, ta kampania może się toczyć. To niezgodne z prawem, bowiem w świecie demokratycznym tego typu zasady w Polsce po roku 89 po raz pierwszy obowiązują, że partia jest w sposób bezpośredni pozbawiona subwencji. Otóż uczestniczymy w wyborach prezydenckich, w których instytucje państwa polskiego już od jakiegoś czasu działają właściwie w komitecie wyborczym mojego kontrkandydata. Najwyższa Izba Kontroli, telewizja, którą pani redaktor reprezentuje, telewizja rządowa jest w sztabie mojego głównego kontrkandydata, a więc środki, no pani koleżanka redakcji.
Nie jesteśmy w żadnym sztabie. Proszę nie obrażać Telewizji Polskiej.
Pani redaktor, momencik, pani redaktor zadała pytanie, więc teraz ja odpowiadam.
Kandydat PiS twierdził też, że stał się właścicielem kawalerki po tym, jak opiekował się starszym sąsiadem.
Opiekowałem się starym, schorowanym człowiekiem, który był przez lata moim sąsiadem. Wspomagałem go, jest na to masa dowodów, do których państwo nie sięgacie. To są dowody na to, że tego człowieka przez wiele lat wspierałem, mimo że nie miałem wówczas ani stabilnej pracy, ani możliwości finansowych. Ostatecznie skończyło to się tym, że jestem według prawa właścicielem mieszkania, do którego, pani redaktor, nie mam kluczy, bo ten człowiek w tym mieszkaniu mieszkał, a ja z tego mieszkania nie czerpałem żadnych korzyści finansowych. Do dnia dzisiejszego ponoszę opłaty finansowe za to mieszkanie. To jest 28-metrowa kawalerka.
Karol Nawrocki twierdził też, że służby prześwietliły kwestie prawne tego mieszkania, które miało być w jego oświadczeniu majątkowym. Jednak kandydat PiS próbował uniknąć odpowiedzi na pytanie o to, czemu nie miał pojęcia, że mężczyzna, którym miał opiekować się za mieszkanie, nagle znalazł się w domu pomocy społecznej. Duża część jego kłopotów z tą aferą wynika też z tego, że w debacie skłamał, mówiąc, że ma jedno mieszkanie, dlatego nie chce wprowadzenia podatku katastralnego.
Człowiek, któremu przez wiele lat pomagałem, jak wiemy, jest teraz w domu pomocy społecznej. Ja tą informację także otrzymałem, tak jak otrzymały ją media. I żeby była jasność, wszystkie kwestie prawne i kwestie własnościowe, tego też nie przywołujecie w swoich mediach, tego mieszkania zostały wyjaśnione, pani redaktor, w czasie wielomiesięcznego postępowania Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, gdy otrzymywałem certyfikat dostępu do informacji ściśle tajnych Unii Europejskiej.
Ani polskie służby, ani żadni mecenasi i prawnicy nie mają wokół tej sprawy żadnych wątpliwości, tylko telewizja rządowa, TVN i Onet, co pokazuje, o czym jest ta sprawa.
Dociskany przez dziennikarzy Karol Nawrocki stwierdził jednak, że jego niewiedza na temat starszego mężczyzny, którym miał się opiekować, wynika z jego przeprowadzki do Warszawy.
Ja gdy zostałem prezesem Instytutu Pamięci Narodowej, a więc od roku 2021 mieszkam w Warszawie. To sprawia, że niezbyt często widzę swoją własną mamę i własną siostrę, które mieszkają w Gdańsku. Więc siłą rzeczy nie bywałem w Gdańsku, bo mieszkam w Warszawie, natomiast nadal uiszczam wszystkie opłaty za mieszkanie, do którego nie mam kluczy.
Karol Nawrocki na tą chwilę zapowiedział, że aby potwierdzić, że wszystko odbyło się zgodnie z prawem, opublikuje swoje oświadczenie majątkowe. Jeśli tylko będzie to możliwe od strony prawnej. Stwierdził też, że dopiero media w kampanii zaczęły czepiać się jego majątku, a służby nie miały przez lata z niczym problemów.
No tak, opublikuję swoje oświadczenie majątkowe, jeśli tylko będzie taka możliwość prawna. Wydaje mi się, że jest taka możliwość prawna. Dzisiaj moi współpracownicy kontaktują się z Sądem Najwyższym, aby to oświadczenie majątkowe pozyskać i opublikować, żebyście Państwo już mieli przekonanie, że wszystko jest w nim w porządku. Ja znalazłem swoje oświadczenie majątkowe jeszcze z Muzeum II Wojny Światowej i tamto mieszkanie już jest oczywiście wpisane jako formalnie moja własność. Widziałem to oświadczenie sprzed lat, które jest w Muzeum II Wojny Światowej, więc ja to mieszkanie, drodzy Państwo, zawsze wykazywałem w swoich oświadczeniach majątkowych. Nie budziło to, podkreślę jeszcze raz, kontrowersji ani w polskich służbach, ani wśród polskich prawników. Dopiero telewizja rządowa i TVN. To
A co wy o tym myślicie? Czy zadowolenie z całej sprawy Donalda Tuska potwierdza jego wiedzę o tym śledztwie dziennikarskim? Napiszcie, co myślicie w komentarzach. Dzięki za oglądanie. Cześć!